Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak połączyć kilka PDF-ów w jeden, tak aby one były pod sobą jakby strona po stronie. Także na początku potrzebujemy mieć nasze PDF-y, także ja sobie przygotowałem tutaj trzy PDF-y do połączenia. Jak widzisz, te PDF-y są czyste, po prostu jest PDF 1, PDF 2, PDF 3. Także zwykłe trzy puste PDF-y dla przykładu, natomiast one są osobno, każdy z nich ma PDF 1, tutaj jest PDF, tutaj jest 2, także w ten sposób to wygląda, są trzy osobne. Teraz jak je połączyć tak, żeby były pod sobą? Wchodzimy sobie na przeglądarkę do Google Chrome powiedzmy i wpisujemy merge PDF. I tutaj otwieramy sobie stronę pod nazwą no na przykład I love PDF. Tutaj klikamy sobie Select PDF Files i wybieramy nasze PDF. Ja mam je w pobranych rzeczach, więc wybieram je, zaznaczam 3 i klikam otwórz. Jak widzicie, trzy PDF-y się wrzuciły i teraz po prostu klikam Merge PDF. No i już po chwili wszystkie się zmerge'owały. Możemy kliknąć Download i nasz PDF się pobrał. Mamy go w pobranych plikach i zobaczmy, jak widzicie, PDF został połączony w jeden PDF, który po prostu ma trzy strony. Także w ten sposób prosty możecie to połączyć. Jeżeli ten poradnik Ci się przydał, pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę pod filmem. A ja dziękuję Ci za oglądanie. Cześć!